Jak długo macie zamiar tkwić w procederze przestępczym, w którym w tej chwili tkwicie i kto wam wydał takie polecenie, żeby tkwić w tym procederze przestępczym? Słucham, siedemnastka i czterdziestka dwa. Po co pan tu stoi w ogóle? Zrozumiałeś? Czy masz zdolność pojmowania mowy polskiej, ojczystej, w zdaniach wielokrotnie złożonych? Czy, czy twój umysł w ogóle dociera do zrozumienia, co ja do ciebie mówię? Czemu się tak dziwnie zachowujesz? Czemu masz źrenice po-, powiększone? Czy jesteś biorobotą? Czy jakieś znamiona człowieczeństwa w tej powłoce cielesnej są pod spodem? Czy, pod, czy to jest powłoka, która się zacięła? Kim ty w ogóle jesteś tutaj? I czemu mi stoisz na drodze? Bio- Bo tak interpretuję twoje zachowanie w tej chwili. Siedemnastka, co powiesz na to wszystko? Kto ci tu każe stać? Czy masz zdolność pojmowania w ogóle stanu prawnego, który jest tu uchwalony? Ty rozumiesz, co ja do ciebie mówię? Jesteś zaszczycony. Przyjąłeś i nie. Istnieje takie podejrzenie, to jest na razie w fazie podejrzeń, że wszyscy, którzy przyjęli roboty jak ty. Takie jest podejrzenie. Czy poznam nazwisko kogoś, kto jest władny, to ma jakieś, nie wiem, mikroprocesor. Poznam nazwisko tej osoby? Ja może wykonam telefon do niej.